Szczęść Boże! Witajcie, kochani. Mam nadzieję, że macie się dobrze i jesteście gotowi do słuchania dzisiejszego słowa, wsłuchiwania się w nie i do wspólnego rozważania. Dzisiaj w Ewangelii Pan Jezus jest posądzony o nieczyste intencje, o to, że mocą złego ducha wyrzuca złe duchy. Czyli tak jakby taki cień padał na uczynki Pana Jezusa, że one nie były szczere, nie były dobre. Oczywiście to nie była prawda. Pan Jezus zawsze ma czyste intencje we wszystkim, co robi. Ale jak to jest z nami? Czy my zawsze mamy czyste intencje? Co to znaczy mieć czystą intencję? To znaczy to, co tak naprawdę mną kieruje, kiedy coś robię. Czy to najgłębiej jest takie pragnienie dobra dla innych, dla siebie? Czy może czasem coś kombinuję? To takie ważne, żeby mieć w życiu czyste intencje w tym, co robimy. Kiedy mamy czyste intencje, wtedy mimo wszystko <laughs> w relacjach z ludźmi mniej się kłócimy. To Was zapewniam, że to tak działa. Jeśli w swoim zachowaniu będziesz się starać mieć czyste intencje, to ludzie będą to wyczuwać. I też Ty będziesz tak patrzeć na rzeczywistość. Nie będziesz innych posądzać o nieczyste intencje. <laughs> Tak, bo dzisiaj też pada w Ewangelii takie zdanie o tym, że dom, który jest wewnętrznie skłócony, nie może się ostać. I tak rozważając to słowo, pomyślałam sobie też właśnie o kłótniach. Chciałam Cię zaprosić też dzisiaj do takiego spojrzenia, jak często się kłócisz i z kim się kłócisz. I co można zrobić, żeby kłócić się mniej. <laughs> Pomyślałam sobie o takich trzech krokach. Pierwszy to stop. Warto czasem się tak zatrzymać, kiedy zaczynamy się z kimś kłócić. Zatrzymać się, troszkę uspokoić emocje. Drugie, czy pierwsze to stop. <laughs> Stop. Drugie to spójrz. <laughs> Tak, spójrz, popatrz tak troszkę z dystansu na siebie i na tą sytuację. A trzecie to pomyśl i postaraj się zrozumieć drugą stronę, drugą osobę. To myślę takie trzy ważne wskazówki. Zatrzymaj się, troszkę zatrzymaj swoje emocje, popatrz z dystansu na siebie i na drugą osobę i pomyśl, co ta druga osoba może czuć, jakie jest jej spojrzenie. Myślę, że takie trzy kroki mogą nam pomóc w tym, żeby mniej się kłócić. <laughs> Bo dom wewnętrznie skłócony się nie ostoi. Zapraszam Cię dzisiaj właśnie do takiego zastanowienia się nad Twoimi intencjami w działaniu, żeby żaden cień nie padał na Twoje uczynki, <laughs> na to, co robisz. Żeby tak Cię też ludzie widzieli taką przejrzystą, otwartą, dobrą. I do przyjrzenia się właśnie tym, jak sobie radzić z kłótniami. <laughs> I powiesz to dzisiaj Panu Jezusowi w modlitwie, to co Ci przyjdzie, o czym będziesz myśleć, te osoby, które Ci przyjdą może na myśl w kontekście tych pytań, powiesz je Panu Jezusowi na modlitwie. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Zostańcie z Bogiem.